Cześć, cześć moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak karmić swojego psa. Nie czym, ale jak. To jest bardzo istotne. Spowalniacze jedzenia. Niektórzy mówią, że używanie ich to dręczenie psów. Bo przecież tak jak ludzie mogłyby jeść z talerza. Ale pamiętajmy, pies to nie jest człowiek. On ma odmienne potrzeby od naszych. Więc uwierzcie mi, że karmienie psa w spowalniaczach w żaden sposób nie jest ich dręczeniem, a wręcz przeciwnie, jest rodzajem zaspokojenia ich potrzeb. W naturalnym świecie dzikie psy zjadają pokarm, poszukując go i przeznaczając około półtorej godziny w ciągu dnia, czyli pięć procent doby, na zdobywanie tego pokarmu. A nasze psiaki zazwyczaj zjadają to, co dostają w misce w trzydzieści sekund, może w minutę, półtora, te wolniejsze, więc nie ma to żadnego porównania do tego półtorej godziny, ile naturalnie psy poświęcają na zdobycie jedzonka. Więc te spowalniacze jedzenia e, mają nie tylko rolę zaspokojenia potrzeby właśnie zdobywania jedzenia, ale też dobrze wpływają na układ trawienny Twojego psa. Bo wyobraź sobie, że ten Twój pies wcina to żarcie w te trzydzieści sekund, może minutę. No i co? Nałyka się powietrza, zaczynają się gazy, problemy z brzuszkiem, problemy z jelitami. Po co to komu, skoro można wykorzystać spowalniacze do jedzenia mądrze? Bo słuchajcie, one nie tylko spowalniają jedzenie, ale w ten sposób możemy też zaspokoić potrzebę psa lizania, węszenia. I zaraz Wam opowiem, jak to dokładnie zrobić i co można do tego wykorzystać. Weźcie też pod uwagę, że psy mają coś takiego jak łańcuch łowiecki. Niektóre psy mają niektóre elementy łańcucha wygaszone, niektóre mają pełny łańcuch łowiecki, ale tak naprawdę u większości psów ten łańcuch łowiecki się pojawia, czyli takie wypatrywanie ofiary, łapanie jej, rozszarpywanie, węszenie za nią. I tutaj właśnie poprzez posiłek możemy spełnić tą potrzebę u psa. I zacznijmy sobie od początku. Taka podstawowa wersja to najzwyklejsza miska spowalniająca, czyli miska, która ma wypustki. Już Wam ją pokazuję. Tak wygląda miska spowalniająca. Mamy tutaj wypustki, z pomiędzy których psiaki muszą wydobyć jedzenie. I ona się świetnie nada do suchej karmy, ale też do mokrej, czy chociażby do różnego rodzaju musów, czy masła orzechowego. Warto z tego korzystać, dlatego że Twój pies będzie zdecydowanie wolniej jadł właśnie z takiej miski. Kolejny taki spowalniacz jedzenia to mata węchowa. No i już tutaj uruchamia się psi węch. Ja Wam pokażę moją matę. Nie zdziwcie się, bo jest trochę używana.
Korzystamy z niej już od dwóch lat i naprawdę fajnie się sprawdza. I tutaj polecam Wam w sklepie piesław kropka p l możecie kupić taką matę z kodem minus dziesięć procent na kod pies Piesław. Warto skorzystać, jest to mata bardzo fajna ze względu na to, że jest tam wersja podstawowa do schowania smaczków, ale też bardziej zaawansowana. I zanim Wam ją pokażę, muszę Wam zaznaczyć bardzo istotną rzecz, ponieważ często spotykam się z takim stwierdzeniem, że mój pies jest na tyle inteligentny, że on sobie podrzuca tą matę do góry i wszystkie smaczki wypadają. Często takie zachowanie wynika nie tyle ze sprytu psa, co z frustracji. Te smaczki już na samym początku zostały schowane w zbyt trudne zakamarki. Więc na początku wykorzystaj te łatwiejsze zakamarki do schowania karmy, a później z czasem chowaj w coraz trudniejszych miejscach, żeby pies mógł się nauczyć, jak wydostać stamtąd to żarełko. Już Ci pokazuję tą matę. Mata wygląda tak. Mamy tutaj takie miejsca, które wbrew pozorom dla nas wydają się łatwe, ale jak wsuniesz tu smaczka, to dla psa wcale nie będzie tak prosto wydostać stąd. Tutaj mamy taką wersję na dole, która jest bardzo łatwa, tak? To kółeczko tutaj sobie chowamy, jest super prosto. Ale mamy takie miejsca jak to, kiedy tu schowasz smaka, psu będzie ciężko, uwierz mi. Mata węchowa, uruchomiliśmy psi nosek. Co jest ciekawe, zmęczysz mu też głowę, bo kiedy pies pracuje nosem, to męczy swoją głowę. Dlatego nie tylko on zdobędzie ten posiłek, zaspokoisz tą jego potrzebę, ale dodatkowo wymęczysz tego psa, a zmęczony pies to szczęśliwy pies. Kolejne to gra edukacyjna. Mamy takie gry. Mm, tutaj macie przykład. Chowamy tutaj żarełko i piesek sobie przesuwa. To jest gra o podstawowym poziomie trudności, ale słuchajcie, są też takie gry bardziej zaawansowane. Natomiast na początek, jak zawsze, polecam taką podstawową grę, żeby pies zaczaił, o co chodzi. I wiecie, on nie tylko zdobywa ten pokarm, on musi trochę pokminić, jak się dostać do tego jedzonka i teoretycznie to jest proste dla nas ludzi. Pies musi najpierw pomyśleć, jak dostać się, bo on czuje tam ten zapach, ale na początku nie będzie od razu wiedział, jak się dostać do tego, co czuje swoim nochalem. Kolejny przykład takiego super spowalniacza i fajnej zabawy. Piłka. Piłka, w której możecie schować sobie tutaj smaczki, karmę, dajecie ją psu i wasz pies musi się trochę potrudzić, żeby wydostać stamtąd to jedzonko. Bardzo fajny sposób. Raczej taka krótsza zabawa, bo myślę, że zajmie mu to kilka minut, ale mimo wszystko warto. Okej, i na koniec zostawiłam liki maty. Bo tak naprawdę tutaj sobie przeszliśmy od takiego zwykłego jedzonka poprzez węszenie, zdobywanie tego pokarmu, wyszukiwanie go, wyciąganie, zdobywanie, a czym na koniec fajnie zamknąć taką ucztę dla psa, to jest likimata. Likimata. Ja mam tutaj taką fajną w kształcie bowla. Dlaczego na koniec fajnie podać w likimacie? Dlaczego fajnie podać w likimacie, kiedy wasz pies jest zestresowany? Tu poddajemy stricte mokrą karmę, bądź rzeczy, które są płynne, które są miękkie. E, lizanie naturalnie uspokaja psa. E, powoduje, że umysł psa się wycisza. Wytwarzają się odpowiednie hormony, które odpowiadają za wyciszenie. Dlatego warto skorzystać z takiej likimaty. Ta likimata jest trudniejsza, tu jest dużo różnych zakamarków, do tego przez to, że ona jest okrągła, ona sobie ucieka, kiedy pies liże, więc to jest naprawdę fajna opcja. Ona ucieka, pies liże, uspokaja się, zdobywa, męczy się. Świetna opcja. Tutaj mam taką bardziej podstawową likimatę. Słyszeliście ten dźwięk? Ona ma możliwość przyklejenia chociażby pod prysznicem. I w ten sposób, jeśli wasz pies stresuje się kąpielą pod prysznicem, wysmaruj ją masłem orzechowym i przyklej do płytek. Twój pies skupi się na lizaniu, zamiast przeżywać stres związany z kąpielą. E, taka mata też będzie bardzo fajna dla mniejszych piesków, e, dla szczeniaczków, ponieważ jest bardziej płaska, jest łatwiejsza, stąd łatwiej wylizać jedzonko, więc warto taką likimatę prostszą kupić dla mniejszego szczeniaczka. Natomiast jeśli macie większego psa, psa e, też takiego, który jest już bardziej zaawansowany, ale nie tylko. Tutaj będzie istotne, e, żeby ten maluch na początek miał coś, u, znowu się przykleiło, coś łatwiejszego, większe, starsze psiaki. Jak najbardziej taki bowl będzie genialną opcją. Moje psy go kochają. No i słuchajcie, ja tutaj daję nie tylko mokrą karmę i żeby nie było, to nie jest lokowanie produktu, pokażę Wam, czego ja po prostu używam. E, takie musy owocowe, owolowo, one są genialne. One są genialne, świetnie się tu rozprowadzają, są różne smaki, tylko dobierzcie mądrze, wybierzcie takie owoce, jakie psy mogą. E, tutaj mam gruszkę, ja lubię dawać im gruszkę, tylko pamiętajcie, gruszka naturalnie ma dużo cukru, ponieważ te musy nie są słodzone dodatkowym cukrem, to jest tylko cukier pochodzący z owoców. No i fajnie sobie rozprowadzić taki musik w misce i dać psiakowi do lizania. Tylko tak jak mówię, nie przesadzamy z ilością i częstotliwością używania musu akurat gruszkowego, bo ma dużo cukru. Kolejną opcją do takiej miski, do takiego likimata to jest masło orzechowe z rogi. Ja bardzo je lubię. Jest bardzo wygodne, bo jest bardzo płynne, łatwo się je wyciska, można tym wysmarować całą matę. Zobaczcie sobie.
Masło orzechowe Rogi też. Nikt mi za to nie płaci, sama używam go na co dzień, więc nie reklamuję dla kogoś, po prostu lubię Wam polecać produkty, których sama używam i które mi się sprawdzają. Dobra, moi drodzy, więc pogadaliśmy sobie już o różnego rodzaju spowalniaczach, o tym, jak je wykorzystywać, też jak je mądrze wpleść w posiłek, kiedy chcemy zrobić z tego ucztę, w jakiej kolejności dać psiakowi. Mam nadzieję, że przekonacie się do spowalniaczy jedzenia i nie będziecie wierzyć w ten mit, że pies to ze zwykłej miski albo z talerza, bo dawanie mu w takich spowalniaczach to znęcanie się. Nic bardziej mylnego. Pies ma mega radochę, kiedy musi się trochę wysilić. I co jest ciekawe, jeśli macie w domu niejadka, to tym bardziej spróbujcie wykorzystać coś takiego, bo już niejednokrotnie spotkałam się z sytuacją, kiedy niejadek przestał być niejadkiem, kiedy musiał zdobyć sobie to jedzonko, a nie dostawać po prostu w zwykłej misce, no i dostał i dostał, no i pff, no się nie musiał postarać. A dla psa czasami naprawdę jest fajnie, kiedy on musi troszkę zdobyć to żarcie. Dziękuję Wam bardzo, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się niedługo w kolejnym. Zaobserwujcie, zasubskrybujcie, żeby być tutaj ze mną na bieżąco po więcej takich istotnych informacji z psiego świata. I na koniec jeszcze raz przypomnę, że w sklepie piesław kropka p l z moim kodem pies Piesław macie minus dziesięć procent na cały koszyk na nieprzecenione produkty. Dzięki, do zobaczenia.